Bardzo się cieszę, że mogę w końcu więcej opowiedzieć na ten temat. Ostatnio byłam długi czas chora i niestety z tego względu też nie mogłam nic nagrywać tutaj, bo po prostu mój głos nie dawał rady. No ale jestem już z powrotem i cieszę się, że mogę o tym powiedzieć, bo temat uzależnienia od telefonu jest bardzo, bardzo ważny. Ja nie ukrywam, że się z tym mierzę. To nie jest żadna tajemnica i chcę o tym mówić otwarcie. Jest to też droga, którą przechodzę od dłuższego czasu i w związku z tym jestem w stanie powiedzieć, co się sprawdza, a co się nie sprawdza. Niestety wielokrotnie w internecie można zobaczyć na wskazówki typu wynieś telefon z pokoju, które są oczywiście dobre i one są poprawne, natomiast jeżeli ktoś jest bardzo mocno uzależniony, no to takie mega proste tipy nie będą tak naprawdę działać. To, żeby pokonać uzależnienie od telefonu, jest mega ważne, bo to niestety jest coś, co zabiera nam życie. Niestety, jeżeli my będziemy siedzieć 8, 9, niektórzy nawet kilkanaście godzin na telefonie dziennie, no to nie będziemy mieli okazji doświadczyć realnego życia. A tak naprawdę to realne życie jest czymś, co jest dla nas cenne. Ciągłe siedzenie w telefonie jest bezpośrednio skorelowane z takimi rzeczami jak depresja, gorsze samopoczucie, większy poziom lęku, no i też oczywiście ciągłe porównywanie się, bo to, że siedzimy w telefonie, to jedno, ale jesteśmy ciągle na social mediach, gdzie porównujemy się do innych ludzi i dostarczamy sobie olbrzymich dawek dopaminy. W efekcie tego normalne rzeczy nas nie satysfakcjonują, bo nie dają nam aż tyle dopaminy, nie dają nam aż tyle radości i tyle takiego poczucia nagrody, co social media. Dlatego bardzo często mamy takie wrażenie, że nasze hobby już nie sprawia nam przyjemności, że spotkania z innymi ludźmi nie są tak fajne jak kiedyś. No niestety, ale tak będzie. Dopóki nie nauczymy się żyć w takim wyciszeniu i nie na ciągłym dopaminowym haju, no to niestety będziemy się czuć źle. Wpływa to też oczywiście na czas naszej uwagi, na to, że nie jesteśmy w stanie czytać książki, bo cały czas nas coś rozprasza i nie jesteśmy w stanie skupić się na czymkolwiek, co wymaga chwili spokoju. Ja to wszystko doskonale wiem, bo sama z tym walczę, ale uważam, że robię pewne kroki do przodu i chcę się dzisiaj podzielić takimi 5 bardzo ważnymi i bardzo praktycznymi wskazówkami, które pozwolą Ci podjąć dalszy krok w walce z tym uzależnieniem. Pierwsza mega ważna rzecz, która jest taką podstawą, od której w ogóle trzeba wyjść, to jest przyzwyczajenie się do uczucia dyskomfortu. Każdy nawyk, każde uzależnienie wiąże się z tym, że w momencie, w którym chcemy go przerwać, będzie się to wiązało z dyskomfortem. Ale dyskomfort ma też do siebie to, że on z czasem mija. I nawet jeżeli będziemy czuć, że mamy potrzebę sięgnięcia po telefon, to ta potrzeba będzie z czasem łagodniała, aż w końcu w ogóle jej nie będzie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby zacząć w ogóle walkę z uzależnieniem od wystawiania się na takie drobne momenty dyskomfortu w trakcie dnia. I to naprawdę nie muszą być godziny, bo bardzo często właśnie słyszy się takie porady w stylu wyznacz sobie godziny bez social mediów.
No niestety, ale to nie zadziała dla osoby uzależnionej. Osoba uzależniona musi zacząć od minimalnych kroków. I naprawdę nie zniechęcajcie się, że to będą naprawdę mega drobne kroki. I te kroki to może być na przykład niewyciąganie telefonu, jak jedziemy windą, niewyciąganie telefonu, jak stoimy w kolejce, niewyciąganie telefonu, jak robimy sobie wodę na herbatę. Takie drobne momenty w ciągu dnia, w których normalnie byśmy tak automatycznie sięgali po telefon, będą naszym punktem startowym do tego, żeby nad tym pracować. I tutaj świetnym przykładem mogą być 3-minutowe medytacje, które właśnie oswajają nas z uczuciem bezczynności, z uczuciem tego, że my możemy faktycznie posiedzieć chwilę i się ponudzić i to wcale nie jest nic złego, a wręcz przeciwnie, to jest bardzo dobre, bo dzięki temu zyskujemy na przykład więcej kreatywności, więcej perspektywy na nasze problemy i my po prostu najnormalniej w świecie potrzebujemy takich momentów. To takie celowe wystawianie się na dyskomfort będzie też dla nas takim przełamaniem automatu, bo bardzo często w przypadku telefonu, jak i też innych złych nawyków, my działamy automatycznie. Robimy coś, nie zastanawiając się nad tym. Jeżeli my idziemy po schodach, no to wyciągamy ten telefon z kieszeni, nie myśląc w ogóle o tym. To jest bardzo takie nawykowe zachowanie. I właśnie trzeba nauczyć się przerywać te momenty i tak trochę bardziej świadomie podchodzić do tego życia, żeby co chwilę zastanawiać się, ok, co ja teraz robię, jak się czuję, czy mogę odłożyć ten telefon. I im więcej takich momentów będziemy mieć i im dłużej one będą trwały, tym ten dyskomfort będzie mniej odczuwalny. I ja wiem, że to na początku może wydawać się ciężkie, ale uwierzcie mi, z czasem naprawdę to łagodnieje. Kwestia numer 2. Jeżeli my już przełamiemy sobie ten dyskomfort i jeżeli będziemy trwali faktycznie w poczuciu ciszy, no to ważne jest też to, żeby mieć gotową listę alternatywnych czynności. No bo oczywiście, jeżeli do tej pory w jakichkolwiek momentach nudy my sięgaliśmy po telefon, no to wtedy, kiedy my nie będziemy sięgać po ten telefon, będzie nam łyso, będzie nam dziwnie, no bo nie będziemy wiedzieli za bardzo, co robić. Dlatego warto sobie przygotować taką listę kilku alternatywnych czynności, które wcale nie będą jakieś mocno angażujące, tylko po to, żeby wiedzieć, co mam ze sobą zrobić w momencie, gdy nie będę siedzieć na telefonie. No i to mogą być na przykład takie rzeczy jak patrzenie za okno i obserwowanie otoczenia, albo pisanie w dzienniku, albo na przykład po prostu rozmowa z bliską osobą, która jest obok. Być może chcesz się po prostu na chwilę rozciągnąć, zrobić coś tak w kontekście fizycznym. Nie ma to znaczenia, ważne jest, żeby znaleźć sobie zamienniki tego nawykowego sięgania po telefon, czyli to musi być coś bardzo prostego, nietrudnego, co możemy łatwo wdrożyć tak naprawdę w praktycznie każdym momencie.
No i też ważne jest to, żeby nie rzucać się od razu na to, że będę czytać trudne poradniki psychologiczne i książki rozwojowe, bo to po prostu nie zadziała. Warto zacząć od czegoś, co jest naprawdę proste i dostępne. I teraz powiem coś ciekawego, ale alternatywą na przykład dla telefonu może być YouTube. Dlaczego? Dlatego, że YouTube nie jest aż tak bodźcujący jak wszystkie krótkie filmiki w social mediach. I to może być taki krok przejściowy pomiędzy tym, że na przykład docelowo chciałabyś lub chciałbyś czytać książki, no ale na ten moment nie potrafisz się zmusić do tak absorbującej aktywności. Punkt numer 3 to utrudnianie sobie dostępu do social mediów. I oczywiście nie mówimy tutaj tylko o tym, żeby telefon był poza zasięgiem ręki, bo to jest taka porada oczywista, którą słyszymy cały czas. Ale jest też wiele innych opcji, jak można temu zaradzić. Są dedykowane aplikacje do tego, żeby nie korzystać z social mediów, które blokują je tak, że nie da się faktycznie wejść na te social media. I taką aplikacją jest na przykład Opal, z której ja korzystam i bardzo polecam. Kolejną alternatywą jest to, żeby zrobić sobie na telefonie folder, w którym będą nasze ikonki z social mediami, bo to wtedy jest zawsze jeden dodatkowy krok, żeby wejść w social media. Już nie wchodzimy na nie z poziomu jakby ekranu startowego, tylko musimy najpierw wejść w folder i dopiero otworzymy sobie aplikacje social mediowe. Uwierzcie mi, takie mikrokroki też robią robotę, bo wszystko, co nas spowolni, choć odrobinę, choć sekundę, przed sięgnięciem po social media, przerwie nasz automat. A o to nam chodzi, żeby przerywać automatyczne zachowania i troszkę się nad tym zastanowić. Kolejną rzeczą może być na przykład całkowite usunięcie aplikacji z telefonu i korzystanie tylko z komputera. I prawdę mówiąc, gdyby nie to, że tworzenie w social mediach to moja praca, to myślę, że ja bym to zrobiła. Po prostu usunęłabym aplikację i korzystałabym ze swoich kont na komputerze, no bo dzięki temu nie musimy ich całkowicie odinstalowywać, likwidować swoich kont, nadal możemy mieć do tego dostęp, no ale nie będzie to aż tak bodźcujące jak w przypadku korzystania z telefonu. Bo wiecie, to też nie chodzi o to, żeby od razu zaszyć się pod kamieniem w jaskini i zacząć żyć jak pustelnik. Też nie lubię takiego podejścia. Social media mają też swoją pozytywną stronę i naprawdę mogą nam dać bardzo dużo dobrego do życia, dlatego chodzi o to, żeby nauczyć się żyć z tym i kontrolować to, a nie pozwolić na to, żeby social media kontrolowały nas. I ja wierzę, że da się to zrobić. Kolejny ważny punkt to znajdź swoje dlaczego. Tak jak w przypadku każdego celu zawsze polecam, żeby mieć swoje mocne dlaczego, tak w przypadku tego, gdy chcemy ograniczyć czas przed ekranem, też powinniśmy mieć swój ważny powód. I to powinien być naprawdę taki powód, który wynika od nas z serca, a nie taki gdzieś zasłyszany na social mediach albo o, no bo fajnie by było. Nie, to nie wystarcza. To musi być powód, który naprawdę Cię napędzi. I na przykład takim czymś może być: Chcę w końcu dać więcej uwagi swoim dzieciom. Albo chcę w końcu poczuć się lepiej i postawić pierwszy krok ku temu, żeby wyjść z depresji. Te powody do realizacji celów zawsze muszą być mocne i wywoływać w nas emocje. Warto to sobie gdzieś zapisać i mieć pod ręką, na przykład w jakimś notatniku, czy nawet właśnie na telefonie. Do takiego folderu od razu można wrzucić też coś, co nas motywuje. I to mogą być na przykład motywacyjne filmy, motywacyjne teksty. Może to będzie screen Twojego czasu przed ekranem, który sobie wrzucisz do notatnika, który będzie Ci przypominał, ile czasu tracisz. W każdym razie warto mieć taką swoją awaryjną puszkę motywacji, którą będziesz otwierać właśnie w momentach zwątpienia. Bo czasami tak będzie, że po prostu będziesz zmęczona lub będziesz zmęczony i będziesz myślała, że teraz to jest najlepszy moment, żeby po prostu siedzieć na tym telefonie godzinami, no ale wtedy można się zatrzymać i otworzyć sobie tę swoją puszkę motywacji i przypomnieć, dlaczego ja w ogóle chciałam z tego zrezygnować. No i punkt ostatni, numer 5, to szukaj naturalnej dopaminy. Dopamina to nie tylko telefon, to są też inne rzeczy. I fajnie jest szukać dopaminy, która w tym wypadku będzie dla nas relatywnie prosta, dlatego że właśnie na przykład rzucenie się na rozwojowe poradniki może się nie sprawdzić, a tylko nas zniechęcić. Dlatego warto jest zrobić sobie listę takich rzeczy, które są dla nas przyjemne, proste i faktycznie takie łatwe do zrealizowania, że nie wymagają od nas dużo wysiłku. To mogą być takie rzeczy jak na przykład jakiś lekki wysiłek fizyczny, malowanie kredkami, pójście na spacer, wszystko to, co daje nam radość, daje nam przyjemność i może być też taką alternatywą dla tego telefonu, bo bardzo często po prostu chodzi o to, że musimy jakoś wyrównać tę dopaminę, musimy nauczyć się korzystać z innych źródeł dopaminy niż tylko telefon i to nam wyjdzie w dłuższej perspektywie na dobre. I nagle okaże się, że jeżeli my dostarczamy sobie tej przyjemności z innych źródeł, no to ten telefon wcale nie będzie nam aż tak potrzebny. Dopamina działa w ten sposób, że motywuje nas do tego, że chcemy czegoś więcej. Dlatego im bardziej postawimy na takie naturalne źródła dopaminy, tym później więcej będziemy chcieli to powtarzać. I wiem tutaj, że bardzo dużo ludzi mówi o tym, że wysiłek fizyczny jest magicznym lekiem na wszystko, ale szczerze, trochę naprawdę tak jest i trzeba to czasami wziąć na poważnie. Jeżeli spędzamy cały czas w domu i siedzimy na kanapie i mamy 1000 kroków dziennie, nie wychodzimy na słońce, nie dostarczamy sobie promieni słonecznych, witaminy D, no to niestety, ale te wszystkie wskazówki mogą nie zadziałać, bo często trzeba naprawdę zadbać o te podstawy i dużo osób traktuje to jako takie oczywistości i przez to jest zniechęconych do tego, żeby to faktycznie wypróbować. A uważam, że jednak bardzo ważne jest to, żeby od tych podstaw zacząć. Dlatego poza tym wszystkim warto też zadbać o takie rzeczy jak sen, wypoczęcie, redukcja stresu, bo to wszystko też ma wpływ później na to, jak często my sięgamy po tę szybką przyjemność w postaci telefonu. Przecież na pewno jest tak, że w momencie, w którym Ty jesteś zestresowana lub zestresowany, No to sięgasz po ten telefon, żeby scrollować te reelsy czy TikToki, bo to łagodzi właśnie dyskomfort, przebywanie z trudnymi emocjami. A musimy nauczyć się, że trudne emocje są naturalne i nie musimy ich zagłuszać tymi social mediami. Możemy sobie radzić z nimi inaczej, możemy się ukajać w inny sposób, a nie dopaminując się scrollowaniem. Myślę, że to tyle na dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy chcecie, żebym zrobiła część drugą, bo temat jest oczywiście mega obszerny, ale też mega ważny. Na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć, żebyś dała lub dał sobie wyrozumiałość w tym temacie, bo to nie jest coś, co damy radę naprawić z dnia na dzień. To są malutkie kroczki, które powtarzane wielokrotnie doprowadzą do tego, że my faktycznie wygramy tę walkę z uzależnieniem. Pamiętajcie, że social media to wcale nie musi być nasz wróg. To jest też coś, co może nam dać naprawdę bardzo dużo dobrego do życia, ale musimy korzystać z tego mądrze. Jak ze wszystkiego. Trzymam kciuki za Ciebie, za siebie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku.